Cześć, tu Gosia.
I Miłosz.
W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o drzewach, można powiedzieć, że drzewach, które można hodować w domu, czyli o fikusach.
Nie trzeba mieć pozwolenia na wycięcie.
Tak, są to rośliny, które mogą osiągnąć naprawdę imponujące rozmiary, gdy dobrze je hodujemy. No i oczywiście, gdy osiągną odpowiedni wiek. Tak?
9 lat.
9 lat. Mam takiego, co ma 20 ponad, no tyle co ja.
Przeżył wszystkie psy.
Tak, no weź!
<laughs>
No, lubisz fikusy?
Nie wiem, która to.
No, to się dowiesz. W swojej kolekcji posiadam, tak jak mogliście już zobaczyć na House Plant Tourach, 4 fikusy, 2 fikusy Benjamina i 2 fikusy Elastika. Fikusy są to rośliny, które są dość łatwe w uprawie, jeżeli stosujemy się niektórych zasad. Takich jak fikusy bardzo nie lubią przestawiania. Gdy przestawiamy taką roślinę bądź zmienimy jej miejsce, choć nawet ją obrócimy, może ona się tak zestresować i zrzucić nam wszystkie liście. Fikusy są też bardzo wrażliwe na wilgotność powietrza. Jednak po moich fikusach, ale to może też wynikać z tego, że ja mam dość dużo roślin, ta wilgotność powietrza przez to utrzymuje się dość wysoka. Ja nie muszę nic za bardzo z nimi robić, nie muszę ich za bardzo zraszać, ani myć. Chociaż mycie to i temu by się przydało, bo jest dość okurzony. No i tak, bardziej wrażliwymi fikusami są fikusy Benjamina. Ja tutaj posiadam o takie o dwa egzemplarze. Variegata i takiego zwykłego, który też kiedyś był variegatą, ale się zepsuł, ponieważ ten fikus Benjamina variegata, tak samo jak i Monstera variegata, są roślinami o niestabilnym genie i one po pewnym czasie mogą pójść w regres i tą wariegację nam utracić.
Ale się zepsuł.
No i właśnie, gdybym kiedyś pilnowała tego fikusa i wycinała mu te zielone pędy i przycinała te z wariegacją, żeby się ładnie rozkrzewiały i rosły, pewnie by był i takim dużym fikusem wariegatą. Jednak byłam wtedy mała, ponieważ ten fikus ma tyle lat co ja. Nie wiem, czy zdradzić, ile mam lat.
Zdradź, ile ma fikus.
Tak, to fikus ma 26 lat. No i wyrósł taki duży. Jednak na jego wiek, moim zdaniem on powinien być większy. Jednak moja mama go dość zaniedbywała. On stał najpierw na południowym parapecie. Tam go przypalało słońce, on te białe listki miał zawsze popalone.
Aż później go przeniosłam na parapet północny. No i później i tam on się zaczęło dziać. Tam on zaczął rosnąć. Nawet był w takim momencie, że on kwitł i miał owoce. Wiesz, jakie owoce ma fikus Beniamina?
Niejadalny.
Niejadalne, tak, trujące, bo jest to trująca roślina i jego owoce to są takie malutkie kuleczki zielone.
Tak zginął nasz pierwszy kot.
No weź.
No nie no, nie mieliśmy kota.
Nie, nie mieliśmy kota. No i właśnie go przestawiam, w końcu wylądował tutaj na podłodze. No i tutaj mu jest widocznie najlepiej, bardzo ładnie rośnie, wypuszcza on ciągle nowe listki. Możesz pokazać, jak tutaj wypuszcza nowe listki.
No.
Tutaj wygląda to dość efektownie. W zeszłe święta zrobiłam mu takie spa. Go całego umyłam i nabłyszczałam mu liście. Zaraz Wam pokażę preparat, którym mu nabłyszczam liście, ponieważ te stare liście, nawet jak się umyje, one są matowe, a te nowe ma takie błyszczące, ładne.
Po co się nabłyszcza?
Nabłyszcza się liście, żeby ładniej wyglądało. To też ogranicza transpirację wody, czyli roślina mniej odparowywuje wody i przez to, że użyje tego nabłyszczacza, też się on mniej kurzy. Ten kurz się mniej do niego klei. Także to jest też korzystne w przypadku fikusów. Nie można nabłyszczać wszystkich roślin, ale fikusy to lubią. Jemu było bardzo dobrze po tym. I niestety ten fikus jest śmieciuchem, ponieważ gdy on ma suche powietrze i te nowe listki też powodują, że on zrzuca takie jakby ich pochewki,
Wylinki?
tak, wylinki, i wokół niego zawsze jest pełno jakichś takich śmieci. Także jak nie lubicie roślin, takich śmieciuchów, takich jak paprotki i tak dalej, to nie polecam fikusa Beniamina. W tym przypadku lepiej się sprawdzą takie fikusy, które mają takie większe liście. To jest fikus Tineke. Zawsze przekręcam tą nazwę. No i on ma taki liściak malowany. Takie każdy listek jest inny, w takie wzory. No i mam jeszcze fikusa.
To wygląda jak kamuflaż wojskowy.
Tak, jak kamuflaż. Jeszcze mam fikusa elastikę. Takiego czarnego z czerwonym czubkiem z zielonego parapetu. To też mogliście widzieć w plant haulu.
W doniczce z zielonego parapetu.
Tak, w doniczce zielonego parapetu i w odcinku <laughs> przesadzałam go do seramisu.
Staram się z zielonego parapetu. Ja mogę chyba tylko jedną kartę dodać.
Tak, od tego momentu on zaczął mi wypuszczać nowe listki, tutaj nowe czubki. Też go powinnam umyć. No, ale sobie tutaj radzi. I one dość ładnie mi rosną. To te fikusy są mniej wymagające i mniej wrażliwe na zmianę otoczenia.
Zmianę im stanowiska. Jednak też nie powinno się ich za bardzo dotykać, przestawiać, no i tak dalej. Fikusy bardzo lubią od czasu do czasu takie, żeby zrobić im spa, wstawić je do wanny, sprysznicować.
Do jacuzzi na 100 stopni.
Ty to jesteś, byś wszystko zabił. Wsadzić do wanny, sprysznicować, jednak należy uważać, żeby ich nie przelać. Wtedy można ich doniczkę obwiązać tutaj workiem foliowym i umyć go i powinno być dobrze. Co chodzi o podlewanie fikusów? Nie chcę Wam nic sugerować za bardzo, bo podlewanie jest kwestią bardzo indywidualną i należy ją dobrać do warunków panujących u nas w domu. Ja podlewam swoje fikusy wszystkie, no raz w tygodniu. Ten ma akurat beznadziejną ziemię, ale ten jakoś tak jest już zahartowany przez moją mamę, że daje radę. No i należy uważać, żeby fikusów nie przelać i fikus lepiej zniesie nam przesuszenie niż przelanie. Także na to należy uważać. Jeszcze te fikusy, one bardzo lubią przycinanie.
A najgorzej jak się przesuszy, a potem przeleje.
Tak.
To wtedy umiera.
<laughs> No, fikus Beniamina bardzo lubi przycinanie. Jeżeli jest taka sytuacja, że rzuci on nam wszystkie liście i ta roślina wygląda wtedy nie dość, no tak nieatrakcyjnie.
To ma focha.
Wtedy, tak, bo ma focha. Wtedy możemy odczekać tak tydzień i żeby go jeszcze bardziej nie narazić na stres. I te pędy możemy przyciąć, to go też zachęci do wypuszczania nowych listków i rozgałęziania się.
Czyli jak się zestresuje, to trzeba go storturować.
Tak, i
To wtedy zacznie gadać.
właśnie przez to, że przytniemy mu te pędy, bo na przykład gdyby on mi rzucił wszystkie liście z tej łodygi, no to by był taki suchy badyl. A jak go bym przycięła, to już by wyglądało to lepiej, bo łodyga byłaby krótsza, zrobiłoby się na niej więcej liści, on by się zaczął rozgałęziać. Także lepiej by to wyglądało. Używam do nabłyszczania liści obecnie takiego preparatu w sprayu firmy Biopon. Wcześniej używałam firmy Substral, ponieważ dostałam go w paczce PR-owej na Instagramie w ramach współpracy. Ale każdy z nich działa moim zdaniem tak samo. I właśnie polecam Wam takie preparaty do nabłyszczania roślin w sprayu, ponieważ są sprzedawane też chusteczki nabłyszczające do roślin. Jednak jest to takie, no, musimy wycierać każdy listek z osobna. No i zawsze nas kusi, żeby wziąć i przetrzeć tą chusteczką więcej niż jedną roślinkę, bo chcemy <laughs> zaoszczędzić, no nie? A wtedy możemy przenosić szkodniki z kwiatka na kwiatek. No i jeszcze tak, jak już jestem przy temacie szkodników, fikusy są to rośliny dość odporne na ataki szkodników. Oczywiście mogą się na nich pojawić wciornastki. Jednak przez to, że mają one takie skórzaste liście, no to te wciory się zbytnio w nie nie wgryzą. I jak szybko zareagujemy, to powinno być dobrze i powinniśmy tą walkę wygrać z sukcesem. Ja miałam niedawno taki atak wciornastków, jednak one nie zaatakowały mi tych fikusów.
A można wygrać z porażką?
<laughs> Nie. No może liście nam zgubić wszystkie, wiesz? Jak go objedzą. No i właśnie taki preparatem do nabłyszczania liści. Ja nie będę teraz psikać, bo ten fikus jest okurzony. A powinniśmy przed właśnie nabłyszczaniem liści umyć takiego fikusa, poczekać, aż on przeschnie i dopiero wtedy z odległości około 35 cm od góry, żeby czasem nie psikać pod liść, bo pod liściem fikus ma aparaty szparkowe, żeby ich nie zapchać. Dlatego psikamy od góry na liście i wtedy roślina będzie naprawdę się błyszczała i wyglądała efektownie. Rok temu zrobiłam taki zabieg, to w święta wszyscy mówili, o jacie, czy ta roślina jest sztuczna, ale ładne, ładne drzewko i tak dalej. Także polecam Wam nabłyszczanie liści do fikusów. Ja mam taki preparat, on kosztował około 10 zł w sklepie budowlanym. Także nie jest to drogo, a starcza on na dość długo. Poprzednio miałam chyba taki preparat w takiej samej pojemności, to jest 250 ml przez około 2 lata. Także to nie jest dużo za super efekt. Tak?
To się nabłyszczyłaś?
Nie.
Że jesteś taka... Uj.
Nie, nie nabłyszczyłam się. No, to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wasze fikusy będą rosły zdrowo i będą rosły duże. No i jeżeli podoba Wam się taki film, bądź nie podobał, zostawcie nam lajka, suba i obejrzyjcie nasze inne kwiatkowe filmiki. No to pa.
No pa. Czy będzie film? Co? O czym film?
O fikusach. Drzewkach, które możemy mieć w domu.
Czekaj, jeszcze raz. Cześć, tu Gosia.
I Miłosz.
W tym odcinku... Nie, jeszcze raz. Czyli o fikusach. Lubisz moje fikusy?
Nie wiem, które to są.
No to Miłosz się też dowie, które to są fikusy.
Namierzam Gosię z przyczajki.
No. Fiku.